Witaj w bajkowych krainach. Miejscu, gdzie magia, przyjaźń i niezwykłe przygody czekają na każdego małego odkrywcę. Gotowy na nową historię? Zaczynajmy. List do Świętego Mikołaja. W małej wiosce, gdzie każdy dach pokrywały białe czapy śniegu, a w oknach migotały świąteczne lampki, mieszkała dziewczynka o imieniu Maja. Była to bardzo ciekawska i pomysłowa dziewczynka, która co roku czekała na Świętego Mikołaja z ogromną ekscytacją. Jednak w tym roku coś poszło nie tak. Maja tak bardzo zajęła się zabawą w śniegu, dekorowaniem choinki i pieczeniem pierników, że zapomniała napisać list do Mikołaja. Kiedy Mikołaj czeka na listy. W tym samym czasie w dalekiej lodowej krainie święty Mikołaj siedział w swoim wygodnym fotelu, popijając gorące kakao. Obok niego stał ogromny worek pełen listów od dzieci z całego świata. Kolejne życzenie spełnione, kolejne pudełko spakowane, zawołał radośnie. Ale zaraz, zaraz. Mikołaj zmarszczył brwi, przeglądając listy. Gdzie jest list od Mai z małej wioski? Elfy, które pomagały przy produkcji prezentów, spojrzały na siebie zaniepokojone. Może się zgubił? Zaproponował Filipek, najmniejszy z elfów. Nie, na pewno go nie wysłała, powiedziała Emilka, która zajmowała się sortowaniem poczty. Nocne zmartwienia Mai. Tymczasem Maja, leżąc w łóżku w swojej ciepłej piżamie, zaczęła myśleć o świętach. Czy Mikołaj będzie wiedział, czego chce, jeśli nie napisałam listu? Szeptała do siebie. Może zapomni o mnie? Zmartwiona Maja przewracała się z boku na bok. W końcu wyskoczyła z łóżka i pobiegła do kuchni, gdzie znalazła papier, kredki i kopertę. Lepiej późno niż wcale, powiedziała, siadając przy stole i zaczynając pisać. Czar listu. Maja wzięła do ręki czerwoną kredkę i zaczęła pisać. Drogi święty Mikołaju, mam nadzieję, że wszystko u ciebie dobrze. W tym roku chciałabym. Zatrzymała się na chwilę. Czy naprawdę chciała nową lalkę, o której myślała przez ostatnie miesiące? A może coś innego? Chciałabym, żeby każdy miał wesołe święta i dużo radości. Jeśli możesz, przynieś mi też tę lalkę, ale jeśli nie, to i tak będę szczęśliwa. Dziękuję za wszystko, co robisz. Podpisała się wielkimi literami. Maja. Gotowe, zawołała z dumą. Śnieżna misja. Maja szybko założyła ciepłe buty, szalik i płaszcz, a potem wybiegła na podwórko. Śnieg skrzypiał pod jej stopami, a gwiazdy migotały na niebie jak maleńkie diamenty. Na końcu ulicy stała skrzynka pocztowa. Maja wrzuciła list do środka, czując, jak serce bije jej szybciej. Teraz Mikołaj na pewno go dostanie, powiedziała z ulgą.
Kiedy list Mai dotarł do warsztatu Mikołaja, elfy od razu się nim zajęły. Nareszcie! Zawołał Filipek, machając listem. Oto brakujące życzenie. Mikołaj uśmiechnął się szeroko, czytając list Mai. Widać, że to dziewczynka o wielkim sercu, powiedział. I teraz wiemy dokładnie, co przygotować. Poranek Bożego Narodzenia. Nadeszła Wigilia. Gdy Maja obudziła się rano, od razu pobiegła do salonu. Pod choinką leżały kolorowe prezenty, a na samym szczycie stosu znajdowało się pięknie zapakowane pudełko z wielką czerwoną kokardą. Moja lalka! Zawołała z radością, przytulając prezent. Ale coś jeszcze przyciągnęło jej uwagę. Na samym dole paczki była mała karteczka z odręcznym pismem. Droga Maju, dziękuję za twój list i twoje ciepłe słowa. Dzięki tobie tegoroczne święta są jeszcze bardziej magiczne. Twój święty Mikołaj. Maja uśmiechnęła się szeroko i poczuła ciepło w sercu. Magia listu. Od tego dnia Maja zawsze pamiętała, jak ważne jest napisanie listu do Mikołaja. To nie tylko sposób na spełnienie marzeń, ale też okazja, by podzielić się radością i dobrymi życzeniami. Bo list do świętego Mikołaja to więcej niż papier i kredki. To magia, która łączy serca ludzi na całym świecie. Podobała Ci się nasza bajka? Subskrybuj kanał Bajkowe Krainy, aby nie przegapić kolejnych magicznych opowieści. Kliknij dzwoneczek i bądź zawsze na bieżąco.